Nowe projekty od HAHARBUD i Zbuduj Sam Dom. Szczegóły znajdziecie w opisie, a dodatkowo ciekawy konkurs, w którym możecie zgarnąć niesamowitą nagrodę. Szczegóły w opisie filmu.
Rach, ciach, pach. To jest tylko po to, żeby nam tą tubę na miejscu zatrzymało. Jeszcze coś mi dzisiaj wyskoczyło, nie zdążę dzisiaj tego zabetonować. Trochę słabo. <laughs> Mam nadzieję, że to nie rozmięknie. Także jakbyście mieli wiadra plastikowe, to byłoby lepiej tak naprawdę. Bo byście sobie to ustawili na spokojnie i nie martwili się o takie rzeczy, czy to namoknie, czy nie namoknie. Dobra, trochę do góry. Hops, hops, hops. No, wody naszło do... No zobaczcie ile. Dużo. <laughs> Dobra. Tu by było. Tu by nie było. Tu by było, tu by nie było. Więcej, więcej zaprawy. Muszę dać tu. Mam sposób na to, znaczy sposób, pomysł. Jak to zabezpieczyć przed deszczem. O. Po prostu worek zarzucę. <laughs> Ale pomysł. Dobra. To jest ważne, żeby ustawić ten poziom. Później będziemy mieli się czego trzymać, nie? Poziom jest, poziom jest. Jest luks. Nie powinno to rozmoknąć, dopóki to nie zwiążę. Także mam nadzieję, że tak będzie. O. No i dobra. I tak robię 4 rogi. A to wbiłem i tyle, nie? Tam jak rozmięknie na dole, mam to gdzieś, bo to tak naprawdę nie musi tego być tam. Chodzi tylko o tyle, nie? <laughs> Żeby tu tą formę zachowało. A co się dzieje już tam pod ziemią, to nieważne. No wiadomo, żeby wam się tam nie zapadło, jakiś czubek nie zrobił, <laughs> żeby to był jednak słup do końca tej samej średnicy, nie?
Stabilizujemy i będzie git. Jest tu w miarę równo. Jak też macie równo, nie musicie podnosić tego nie wiadomo jak wysoko, to naprawdę lepiej użyć jakiś wiaderek, nie? Wtedy nie ma tego problemu, że to rozmięknie. Chyba że od razu będziecie zalewać, także to nie przeszkadza wtedy. No i dobra. No i tak, zaprawa stanęła, także rurki są na miejscu, siedzą sztywno, nic ich nie ruszy. O to chodziło, nie? Spójrzcie, mamy takie kotwy, łapy, będziemy do tego montowali podwalinę, nie? Fajna sprawa, bo są tu takie fasolki. Ogólnie one są po to, żeby można tak jakby montować różne średnice belek, nie? Ale w razie nawet jakbyście teraz coś się pomylili o troszkę, no to można później to jeszcze skorygować. Wiadomo, najlepiej jakby to było w osi, tak żeby ta belka centralnie na tym pręcie siedziała, ale nawet jakbyście się coś przesunęli nie tak, później można to skorygować, po prostu później po prostu podrzucił tutaj jeszcze betonu, żeby to całością stało na betonie. No i będzie dobrze, nie? Po mojemu ten pręt tutaj jest troszkę za krótki. Ja dospawam tutaj pręta na wysokość belki po prostu. Dospawam do tego od razu strzemiona, tak żeby to wszystko było w kupie. Siłą rzeczy będzie mocniejsze. Wtedy za Chiny Ludowe tego nic nie wyrwie, bo musiało po prostu wyrwać to z całym słupem, nie? Także co? Spawamy i zalewamy. I betonujemy. Jeszcze wziąłem wiertłem, wyciągłem to luźne. Wsypałem dwie łopaty cementu i tym mniejszym wiertłem zamieszałem, tam jest piasek, także będzie dobrze, nie? Po prostu nie może być tam luźnego, jak coś było luźnego, to cement to załatwi. Jak robić dobry beton? Już nagrywałem, jest film, także zapraszam, wyświetli wam się tu, albo tu, albo tu. Widzicie, wyszła nam taka antena. <laughs> To ustrojstwo zabetonujemy. Chodź, chodź. O. Dobra.
Trochę nam się... Zaraz to skontrolujemy wszystko niwelatorem. Zaraz se zmierzę. Wibrator dorzucimy. Troszkę za nisko, bo mi śrubek się nie złapie, nie? No. Dobra, bo nam tu tonie. Dobra, ustawię se to. Ustawię se to. Wiecie co? Nie będę dolewał do pełna. Będzie jak śrubki złapać. A tu mam poziom, nie? Także będzie łatwiej po prostu mi to ogarnąć, a nie musi być to do samej góry. No jeszcze dorzucę trochę, żeby nie było aż tak dużo. To ustawię z poziomem, a później najwyżej już po montażu podwaliny doleję do pełna i wtedy po całości będzie stało, będzie cacy, nie? Pierwszy słupek mamy gotowy, nie dolewam tego do pełna, bo spójrzcie, najzwyczajniej w świecie, jakbym teraz zalał to na maksa, nie będzie jak tego przykręcić, nie? Dopiero jak będzie podwalina, jak to będzie poskręcane, doleję do pełna, wtedy ta stópka będzie miała podparcie po całości, będzie sztywno, będzie cacy, nie? Będzie tak jak ma być. Mam pomysł, jak sobie poradzić z tą nachodzącą wodą, znaczy no nic nie wymyślę, żeby ona nie nachodziła, ale wiem jak ją przechytrzyć, nie? <laughs> Teraz po prostu muszę się posiłkować takim wiadereczkiem. Kombinacja, nie? Zabawa. A mam pomysł, jak to zrobić, żeby przechytrzyć tą wodę, ale to pokażę Wam przy następnych dziurkach. Dobra, atakuję następne trzy rogi. To co mówiłem, że beton wypchnie wodę. Spójrzcie, ja już tutaj walę ze dwa razy tyle co w tamtego słupa i wibruje i to czysta woda bokami wyłazi, a w miejsce tego wchodzi beton, nie?